W świecie polskiego show-biznesu, który zazwyczaj karmi nas błahymi skandalami i wyreżyserowanymi dramami, historia Adriana Szymaniaka i Anity Szydłowskiej staje się poruszającym, brutalnie prawdziwym dokumentem ludzkiej siły, determinacji i walki o to, co najcenniejsze. To, co wydarzyło się w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin w życiu pary znanej z programu Ślub od pierwszego wejrzenia, to gotowy scenariusz na film sensacyjny, w którym stawką nie jest nagroda w reality show, ale ludzkie życie. Po dniach paraliżującego strachu, logistycznego chaosu i bezsilności wobec systemu transportowego, nastąpił zwrot akcji, na który z zapartym tchem czekały tysiące internautów w całej Polsce. Zaginiony sprzęt medyczny, warta ćwierć miliona złotych aparatura Optune, która rozpłynęła się gdzieś na trasie między europejskimi magazynami a domem państwa Szymaniaków, w końcu dotarła do adresata. Widok Adriana z charakterystycznymi elektrodami na głowie, podpiętego do urządzenia generującego pola elektryczne, to obraz, który wywołuje dreszcze, jest to bowiem symbol zwycięstwa nadziei nad biurokratycznym absurdem i dowód na to, że w obliczu ostatecznych wyzwań solidarność społeczna potrafi przenosić góry, a raczej przesyłki, które nigdy nie powinny zaginąć. Aby zrozumieć ciężar gatunkowy tej sytuacji, musimy spojrzeć szerzej na dramat, z jakim mierzy się ta rodzina. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty, który dla większości z nas był po prostu kolejną kartką w kalendarzu, dla Adriana rozpoczął się od trzęsienia ziemi. Informacja o wznowie guza mózgu, glejaka czwartego stopnia, brzmiała jak wyrok. To nowotwór bezlitosny, podstępny, który nie uznaje kompromisów i wymaga natychmiastowej, agresywnej reakcji. Sprzęt się odnalazł, a Adrian mógł oficjalnie rozpocząć terapię. Jego słowa, opublikowane w mediach społecznościowych tuż po uruchomieniu aparatury, są kwintesencją wdzięczności i pokory wobec ogromu wsparcia, jakie otrzymał. Dziękuję to za mało, to nie tylko sprzęt, to szansa na życie, napisał, uświadamiając nam wszystkim, że za tymi zimnymi liczbami i zbiórkami kryje się człowiek, który po prostu chce żyć, widzieć jak dorastają jego dzieci i starzeć się u boku kobiety, którą wybrał. Rozpoczęcie terapii Optune to jednak nie koniec walki, a wejście w jej nową, niezwykle wymagającą fazę. Życie z T T Fields to życie podporządkowane maszynie. Adrian musi nosić na głowie specjalny zestaw elektrod przez minimum siedemdziesiąt pięć procent czasu w ciągu doby. Oznacza to, że śpi z urządzeniem, je z nim, spędza czas z dziećmi, spaceruje. To nieustanne przypomnienie o chorobie, fizyczny ciężar w postaci plecaka z akumulatorami, które trzeba wymieniać co kilka godzin, i psychiczne obciążenie wynikające z faktu, że jego życie zależy od prądu płynącego przez te przewody. To wymaga żelaznej dyscypliny i hartu ducha, którego Adrianowi na szczęście nie brakuje.
Jest on jedną z zaledwie kilku osób w Polsce, które mają szansę korzystać z tej metody prywatnie, co z jednej strony czyni go uprzywilejowanym dzięki ofiarności ludzi, a z drugiej obnaża brutalną prawdę o nierównościach w dostępie do ratujących życie procedur medycznych w naszym kraju. Fakt, że obywatele muszą zrzucać się na leczenie, które za granicą jest standardem, jest oskarżeniem wobec systemu, ale jednocześnie pięknym świadectwem siły społeczeństwa obywatelskiego. Warto w tym miejscu pochylić się nad fenomenem pary ze ślubu od pierwszego wejrzenia. Adrian wspomniał, że na początku trzeba zapłacić za dwa miesiące z góry, ale perspektywa leczenia obejmuje ponad dwa lata. To miliony złotych, które wciąż trzeba zebrać. Każde udostępnienie, każda wpłata to cegiełka do muru, który ma oddzielić Adriana od śmierci. Jego przypadek staje się głośnym apelem o zmiany systemowe, ale póki one nie nastąpią, to my społeczeństwo jesteśmy jego polisą ubezpieczeniową. Widok Adriana podpiętego do aparatury Optune jest słodko-gorzki. Gorzki, bo przypomina o cierpieniu i strachu przed wznową, o tym, że w jego głowie tyka bomba zegarowa. Słodki, bo pokazuje, że nie jest sam, że technologia daje szansę, a ludzie dają środki, by te szanse wykorzystać. Za trzy miesiące Adriana czeka kolejne badanie obrazowe, które powie sprawdzam. To będzie moment prawdy, który pokaże, czy innowacyjna metoda działa. Do tego czasu rodzina Szymaniaków będzie żyła w rytmie wyznaczanym przez wymianę baterii w urządzeniu, z nadzieją, że prąd płynący przez elektrody zatrzyma to, co próbuje odebrać im męża i ojca. To historia o tym, że w świecie pełnym podziałów, w obliczu walki o życie potrafimy się zjednoczyć. Adrian Szymaniak dostał swoją szansę, najdroższą i najważniejszą szansę w życiu i jak sam mówi, dzięki nam wszystkim rozpoczyna ten decydujący etap. Teraz pozostaje tylko trzymać kciuki i wierzyć, że medycyna w połączeniu z ludzką determinacją okaże się silniejsza od statystyk.